Witam wszystkich w kolejnym filmie. E, ciąg dalszy budowy. E, zgodnie z obietnicą e, przyszła obudowa. Jak się większość domyśla, co to za obudowa? Rura kanalizacyjna trzysta piętnaście, a dokładnie mufa kanalizacyjna. E, średnica wewnętrzna jest trzydzieści jeden i pół, a średnica mojego, mojej turbiny tutaj jest niecałe trzydzieści, także zobaczcie, będzie idealnie tutaj, jak wypośrodkuję, będzie pasować super moja obudowa. Pomaluję sobie ją później jakąś farbą i będzie git. Dodatkowo zamówiłem sobie też dekle z jednej i z drugiej strony. Tutaj jest uszczelka i ten dekielek tutaj zrobię sobie na górze dziurę, żeby przeszło i się założy na ciasno, hermetycznie, będzie zamknięte w tej obudowie. Oczywiście tutaj dwie dziury będą zrobione, żeby wy-, te mocowania wystawić do góry, ale to wam pokażę. I z drugiej strony będzie tak samo. Tu od spodu przewiercę dwie dziurki, żeby wystawić kable, które sobie już przylutowałem tutaj. I to wszystko będzie później się fajnie kręcić w środku w tej obudowie. Nic nie będzie na wierzchu. Myślę, że będzie gitarka. Także, e, pokażę wam jeszcze coś fajnego. Wczoraj wieczorem udało mi się zrobić jedną łopatę. Wyszła tak. Zrobiłem sobie napis taki. Tutaj mam taki ploter do wycinania literek. Także wyciąłem sobie napisy, nadrukowałem sobie na łopacie i łopata jedna jest gotowa. Jeszcze zostało mi zrobić dwie w wolnej chwili, może przez święta sobie zrobię i będzie po świętach gotowa turbinka. Także zaczynamy składać obudowę. Zobaczycie zaraz, jak to będę robił. I lecimy.
Wyciąłem już sobie dziurę na środku, wywierciłem ładnie. Będzie sobie tutaj o, spasować. E, tylko jest kwestia taka, że strasznie wysoki jest tutaj ten kielich i dotyka mi do koła. Będę go musiał w połowie uciąć, tak żeby tutaj na tą uszczelkę wszedł, ale on nie jest potrzebny aż taki długi. E, tutaj jest zrobiony otwór dwadzieścia dwa milimetry, pręt jest dwadzieścia, więc jeszcze taką uszczelkę sobie dokupiłem. Włożę ją tutaj pod spód, żeby to, ta dziura była tutaj też uszczelniona, a swobodnie się to mogło obracać. Także wywiercę sobie jeszcze tutaj dwa otwory do zamocowania e, tego stojanu na środku. Założę tą uszczelkę, skrócę wysokość tego kielicha i jedną stronę będziemy mieli poskładaną. Wtedy zakładamy ten, e, tą mufę, na drugą stronę odwrócę to i będę pokazywał dalej. Mniej więcej mam już złożone, tak jak ma być. Tutaj wywierciłem dziurkę w obudowie. Przełożyłem sobie kabel od razu zasilający. W obudowie dziurki mam wywiercone. Jednak nie będę dawał tutaj od środka tej uszczelki, dam ją później na zewnątrz, będzie lepiej trzymać niż w środku. Także wbijam teraz tutaj ten dekielek na śruby. O, te, które będą tu wystawać. Zamknę to tutaj hermetycznie na tej uszczelce. Wbiję to na ciasno i odwracamy na drugą stronę. Z drugiej strony będzie trochę więcej roboty. Tutaj oczywiście mam ten odcięty kawałek, co mówiłem. Był za długi. Teraz wszystko jest ok. Z drugiej strony będzie trochę więcej roboty, ponieważ będę dodatkowo dokładał jeszcze czujnik obrotów, bo gdy to będę miał wszystko poskładane, chcę wiedzieć, jakie obroty będzie miał ten wiatrak, także zrobię sobie taki dodatkowy bajer, będę miał e, zamontowany obrotomierz. Także skręcam to tutaj i odwracamy na drugą stronę. Mam już na drugiej stronie odwrócone. Z tej strony wygląda to tak, jest trochę więcej miejsca specjalnie. Tak zaprojektowałem, żeby było, ponieważ będę chciał tutaj dołożyć w tym miejscu czujnik obrotów. Tutaj będzie magnes przyczepiony.
I tutaj w tej dziurce będzie czujniczek i to koło będzie się obracać i będzie mi liczyć obroty wirnika tutaj na środku. Będzie taki dodatkowy bajer, udogodnienie dla mnie. Będę wiedział, przy jakich obrotach jakie później prądy będzie dawać. Także przykręcam sobie ten czujnik tutaj. Tu mam dziurkę już wywierconą, kabel ze stojanu jest też wypuszczony. E, przedłużki później powkręcam sobie tutaj do góry, żeby wystawić. I tu już pójdzie zamknięty dekiel bez tej dziury na środku, tylko z wystawionymi dwoma szpilkami do góry. Ale to wszystko po kolei. No i czujnik mam zamontowany. Wygląda to tak. Nie wiem, czy widać. E, tutaj jest magnesik i tutaj jest czujnik. Kabelek wychodzi tutaj. O. Zamykam teraz dekiel z tej strony i robimy później tutaj jeszcze ten prostokącik, tą bazę, do której będzie obrotnica przykręcona. Jak Wam się podoba turbinka po poskładaniu? Tutaj z tyłu dekielek ładnie zamknięty. Tutaj dodatkowo jeszcze śrubeczkami poskręcałem ten dekiel do mufy, żeby się nie wysunął. Z tej strony też. Tutaj wystaje trzpień do kręcenia, się ładnie kręci. Tutaj kabelki, jeden stojan, drugi i czujnik obrotów. I teraz od tych śrubek, które tu wystają od stojana, zrobię taką stopę, do której będzie przykręcona obrotnica. E, stopę zaraz Wam pokażę. Stopę będę robił z takich kątowników. One mają pięć milimetrów grubości. Są bardzo grube. O, tutaj będą przykręcone w ten sposób. I z drugiej strony tak samo, zaraz zobaczycie. I od spodu będzie taka platforma. I to później tu jeszcze bok ładnie obrobię czymś, jakimś plastikiem albo coś dobiorę, zobaczymy, jak już to będzie tu kabelki do obrotnicy poskładane, żeby to ładnie zamknąć. Na razie dorobię tą stopę, żeby dzisiaj zakończyć budowę tej obudowy.
Strasznie duże wyszło. Średnica trzysta piętnaście, trzysta dwadzieścia jakoś po obwodzie. Ale jest ładnie zamknięte. Pomaluję sobie na jakiś biały kolor albo na jakiś inny. I będzie pierwsza klasa prądnica. Dobra, przykręcamy kątowniki i nie ma co przedłużać. Zrobiłem coś takiego z kątowników. Tutaj mam wyciętą dziurę. Tu jest ta obrotnica. To siądzie tutaj ładnie na obrotnicę i będzie przykręcone na śrubach. Ale najpierw te łopatki zamontuję tutaj, o, idealnie na moją turbinkę i będzie podstawa jak tralala. Także przykręcam to tutaj do turbinki i składamy na gotowo. No i generator stoi. Tak to wyszło. Tutaj z przodu są takie dwie blachy. Te wystające śruby poucinałem. Został tylko napęd tutaj. Z tyłu tych śrub nie ucinałem, ponieważ tutaj na te śruby jeszcze przyjdzie mi mocowanie do ogona, który będę robił w kolejnych filmach. Zrobię tutaj ogon. Tutaj wyszło to tak. Odwrócę to na bok, spróbuję, żebyście widzieli. O, kabelki. I tutaj od spodu jest dziura. W tą dziurę będzie obrotnica włożona. O, w ten sposób. Ona tu będzie na zero, nie będzie wystawać do góry. No i prawie skończone. Zakładam tu jeszcze to śmigiełko, przykręcę dekielek, żeby to ładnie wyglądało, żebyście widzieli w całości. Postawię na jakimś stoliku, żeby było lepiej widać niż na podłodze i kończymy. No i tak oto wygląda ta moja turbinka w całej okazałości. Tutaj połączenie dla zaciekawionych jest tylko na śrubkę, bardzo bliziutko jest dana ta uszczelka, co mówiłem. O, kręci się to tak elegancko, miseczka założona. Tu jeszcze dojdą te łopaty, o których mówiłem, ale w kolejnym, kolejnej części będę dorabiał tutaj ogon w tym kierunku. Także dzisiaj obudowa zrobiona zgodnie z zamierzeniami. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach.